Didn't even get to cross.
Rozumiem.
Nigdy nie kłamią wróżbitom i zawsze mówią prawdę. Więc tak, niech pan poczeka.
Rozumiem.
Sobie rozłożę tutaj tylko moje wszystkie karty. Już sobie rozkładam. No proszę pana, pierwsza karta.
Znaczy się, no.
No co pan mówi, co pan, niech pan, nie będę panu przerywał, proszę bardzo.
Znaczy, mama mi polecała pana, bo powiedziała, że pan tutaj jest dobry właśnie w tym. Zawsze dobrze trafi.
Proszę pana, wróżbita Andrzej jest najlepszym, przede wszystkim najbardziej przystojnym i najlepszym celebrytą w Polsce, także wie pan. Po prostu dobrze pan skierował, ale proszę pana, jak pan się zwróci, moja wróżba, jak pan się wszystko spełni, to po prostu wtedy może pan do mnie powrócić śmiało i wie pan. I wtedy sobie porozmawiamy. A teraz muszę wykonywać swoją pracę, już. Proszę pana, więc tak, pierwsza karta, jaka mi wyszła, to tak zwany szatański dzwonek.
O kurwa mać, tylko nie to. Już jestem...
Nie muszę panu tłumaczyć, <laughs> że to jest pechowa karta.
Już jestem udupiony. Już jestem udupiony.
A z bąbelków mi tutaj wyszło, proszę posłuchać.
Tak?
Słyszy pan?
O kurwa, tylko nie to.
Taki rozpierdol, można powiedzieć, mocny. Więc tak. Co do pytania zawodowego.
Tak.
Tutaj trzy karty, to jest tak, szatański dzwon, <laughs> po prawo jest skrzydło upadłego anioła, jeszcze <laughs>
Tak?
tutaj mamy przebite serce.
No, znaczy... Niepokoję się tutaj z tym skrzydłem anioła. <laughs> To skrzydło to tutaj...
Proszę poczekać, ja się muszę tutaj sztargnąć przed rozpatrywaniem tego. Dobrze, dalej. Skrzydło anioła oznacza, że po prostu na przeciągu, można powiedzieć, 2 lat tej pracy pan nie znajdzie. Ale jednakże przebite serce mówi, że... Czy ma pan jakichś wrogów? Muszę się o to zapytać.
Tak, mam samych wrogów.
<laughs> No to proszę pana, no niestety muszę panu powiedzieć, że tak. Przebite serce oznacza, że podkurwi pana ktoś po prostu. Nie będę się z panem obijał w bawełnę. I to nastąpi... Widzę tutaj też, poczekaj, przetasuję sobie talię, jeżeli możesz poczekać, bo widzę tutaj bardzo głęboki temat mi tutaj się otwiera, bo ja wie pan, no ja po prostu po tym sztachu to mam taki kontakt z kosmosem, że kurwa same gwiazdy widzę.
Jak najbardziej.
Więc tak, przetasowałem tę talię kart.
Tak.
Proszę pana, no, a pan jest popularną osobą, ja tutaj widzę.
No lubię od czasu do czasu zaistnieć.
Widzę tutaj, proszę pana, bardzo przede wszystkim duży potencjał, zgadza się to?
To jak najbardziej.
Ja widzę, że pan tak, no ogólnie jest pan w tak zwanej końskiej czarnej dupie, ale wyjdzie pan z tego, ale wyjdzie pan z tego, ponieważ widzę tutaj kartę białego konia. Wie pan, co to znaczy?
Jak najbardziej, że jadę na ręcznym.
Nie, nie, nie. Ale jest absolutnie tego nie znaczy. Ja tutaj nie chcę pana, wiesz, w żaden sposób obrazić.
Rozumiem?
Pokazuje mi tutaj tak. Czekaj, jeszcze sobie przesłucham, co mają moje bąbelki do powiedzenia.
Tak.
No proszę pana, fantastyczna wiadomość. Wyjdzie pan z tego na przeciągu 3 lat, czyli za 3 lata od dzisiaj widzę tutaj u pana wielką sławę i bardzo dużo pieniędzy, no ale niestety ma pan dużo wrogów i chyba to może panu tak przeszkadzać w sumie w tej sławie. Przede wszystkim będzie to przeszkadzało, bo ludzie będą na pana bardzo krzywo patrzeć na ulicy i widzę tutaj szczególnie jednego człowieka, który będzie próbował pana po prostu zniszczyć.
Ale chwileczkę, bo ja nie wiem, czy my się dobrze rozumiemy, to teraz o ten cały majątek chodzi w życiu prawdziwym czy w Tibii?
Nie wiem. Nie no, teraz ja mówię, proszę pana, o życiu realnym, a o na Tibie pan też rozłożyć?
A, bo <laughs> ja myślałem, że tam w Tibii, że będę szedł miastem i ktoś mi tam zajebie Emwala.
Nie, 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 proszę pana, ja mówię cały czas o życiu rzeczywistym i powiem panu jeszcze tak, co na zawodowy, to znajdzie pan pracę, którą pan bardzo będzie lubił, na przeciągu 3 lat, tak jak już wcześniej mówiłem.
A, tak.
Bardzo będzie, bardzo w miarę dobrze płatna, o czym świadczy karta czarnego byka. Ona pokazuje po prostu taka potężne stanowisko będzie pan miał i pana będzie bardzo ciężko udupić z tego stanowiska. Nikt pana po prostu nie wyjebie stamtąd. Będzie pan trzymał to stanowisko przez jakieś 4 lata, tak mi się tu pokazuje.
Rozumiem.
Czyli będzie już potem tak jakby ta sytuacja finansowa bardzo stabilna.
No to ja się domyślam chyba, co ja tam będę właściwie robił. No.
No, także nie ma problemu. A na razie proszę się nie martwić, jak już mówiłem, no. Jeszcze raz te przetasuję karty, poczekaj niech pan.
Żeby się upewnić, tak?
Żeby się upewnić, jasne, bo wie pan, no te gwiazdy czasami lubią se w chuja grać ze mną. Powiem panu tak. O ja pierdolę. <laughs> Proszę pana. Ja, proszę pana. Ja pierdolę. To ja może nie, zmieńmy kategorię życiową, co?
Tak.
Zmieńmy kategorię, bo to nie ma co tu komentować po prostu.
Dobra.
Dalej, dalej, jedźmy dalej.
Tak, to chciałbym teraz życie miłosne, bo już od 5 lat jadę na ręcznym.
Życie miłosne. To zmienimy sobie nową kategorię na życie miłosne. To życie miłosne sobie właśnie wróżę, poczekaj, takim taśmą klejącą wróżę życie miłosne. Już sobie odkleję, zrypię sobie ten początek, wie pan jak to wkurwia, jak nie da się tego zrypać, to gówna. Już zrypuję. Proszę pana, już. Życie miłosne, tak. Co mi tu pokazuje święta taśma mądrości?
Życie miłosne, no tak. Kurwa, taśma mi się skończyła. To koniec, dziękuję. Nie ma życia miłosnego, no co tu pan będę w chuja robił? Zero. A jeszcze się upewnię bąbelkami? No żaden nie pękł, proszę pana. To chyba pan wie, co to znaczy.
Kurwa, jestem udupiony po prostu po całości w tej chwili.
Życie miłosne. Ja bym bardziej się skupił na życiu zawodowym. O tak to mogę powiedzieć w pańskim przypadku.
Rozumiem, rozumiem.
Co jeszcze? Chociaż, proszę pana, jeszcze chwileczkę.
Tak?
Niech pan się nie rozłącza. My tutaj mamy tanio, tylko 12,44 z VAT za minutę, to spokojnie, spokojnie.
Rozumiem. Tak.
Nie śpieszmy się nigdzie.
Najwyżej zbankrutuję.
Proszę się nie przejmować, no pan za 3 lata będzie w bardzo dobrej sytuacji finansowej, także wie pan, no. Dobrze, dobrze, więc tak. Co ja tutaj zauważyłem? Przede wszystkim w życiu miłosnym bardzo duża miłość się tutaj u pana po prostu przekazywała, tutaj przewijała się taka duża miłość. Na literę chyba Z to się nazywała. Czy mam rację?
Tak.
Była taka osoba?
Tak, Zuzanna.
Zuzanna, proszę pana, no.
Na Skype'ie.
Jeżeli pan jej nie wydupczy, to żadnej pan już nie wydupczy.
Rozumiem.
Tak, tak to mogę ująć. Także to jest pana ostatnia szansa, tylko na tym po prostu bąbelki pękają. Wie pan, o co chodzi.
To na kamerce, <clears throat> kurwa. Na kamerce najwyżej mi się pokaże na Skype'ie i tyle.
No nie ma problemu. I do tego może pan sobie ciekawy stosunek odbyć. Ja tu już nie wnikam. Dobrze, jeszcze nie wykorzysta pan, ma pan jeszcze jedno pytanie, także proszę sobie się bardzo dobrze zastanowić, bo...
Jedno tak. To, no, jest to pytanie też na równi właśnie ważne dla mnie, jeśli chodzi o sferę zawodową i intymną. Kiedy, mianowicie, kiedy osiągnę setny poziom wtajemniczenia w Tibii? Bo już ekspię, ekspię, kurde, i nie mogę dojebać tego levela.
Tibi, dobrze, ja... Rozumiem, rozumiem, proszę pana. Tibia to taka gra, rozumiem, tak?
Tak.
Tam się bije, dobra.
Na telefonie.
To jest to... No to powróżymy, poczekaj, czekaj niech pan, bo wie pan, no, muszę się sztaknąć troszkę.
Dobrze.
Mocne ta kola, kurwa, gazowana była bardzo. Dobra, to powróżymy panu z kleju tym razem, żeby było zajebiście. Ja słyszę, że pan jak się odkręca.
W lewo chyba.
Zajebiście się odkręca. No w lewo, w lewo, dobrze pan. Pan tu też widzę takie talenty bardzo mocno wróżbiciarskie ma, posiada.
Lubię od czasu do czasu sztachnąć się klejem.
<laughs> No, proszę pana, ja też, dlatego tu pracuję. O kurwa. Tibia będzie tak. Jeszcze wezmę se, wyjmę tu kuleczkę analną, to z tego też mogę wam powróżyć. Znaczy tobie, przepraszam. Zajebiście się na tym jedzie.
<laughs>
Więc tak. Proszę, proszę pana. Z kuleczki analnej, no <laughs> ja pierdolę. Jest cała ubrudzona. Nie wiem co pan, jak mi pan to wynagrodzi, to wrócenie, ale bardzo ciekawie. Rok, dwa i po prostu level się wbije sam. Nie musi pan po prostu dociskać.
Aha.
Niech ten bot tam po prostu siedzi. I jak będzie siedział, tylko proszę uważać, bo jak pan spotka jakiegoś czarnego gościa po prostu na tym pana serwerze, to pana może ujebać.
<laughs>
I zapierdolić całe EQ.
Aha, czyli chwileczkę, ja sobie zapiszę tutaj na karteczce uważać na czarnego gościa.
Nie ufać, nie ufać.
Nie ufać czarnemu gościowi, rozumiem.
Nie ufać po prostu. I pan się od razu domyśli, kto to jest, także proszę po prostu mu nie ufać w żadnej, no nie ufać mu po prostu, nie dawać mu nic, żadnych pasów tam, nic, bo będzie próbował tam pana wiedzieć, że pana da, coś tam pana paka kupi czy coś, ale nie.
Tak, tak. Aha, czyli jakby mi napisał czarny facet, że wbije ci level, jak mi dasz pasy, to stanowczo nie, tak?
Absolutnie, nie wchodzić w kontakty.
I uciekać.
Nie, stanowczo nie. Spierdalać gdzie tam, gdzie te bugi chodzą sobie, to, no po prostu.
Rozumiem. A gdyby to był żółty facet i poprosił o pasy, to wtedy mu już można podać, tak?
Żółtemu tak, zdecydowanie.
No rozumiem.
Żółtemu to bardzo, bardzo uczciwi ludzie, na Tibi szczególnie, tak, zgadza się.
Tylko że to ciężej będzie, bo jak ten czarny przebierze się na żółto i wtedy to mnie może ciura po prostu zrobić.
No i tu bardzo uważam, bo czarni właśnie są tacy sprytni na Tibi, bardzo sprytni, także no proszę po prostu zbadać go bardzo mocno, zanim pan zacznie odkładać pasy ludziom, no po prostu.
A niech to kule biją, muszę uważać w takim bądź razie.
No niech pan uważa, po prostu no. Wie pan, sam kiedyś grałem w Tibie, ale z pieniędzy z tego nie było i wykurwiłem.
Który level? Który level?
Miałem chyba 80 Warriora.
A, to ładnie.
No ale wie pan jak to jest, żona mnie wyjebała z chałupy i muszę coś teraz robić, iść na jakimś kurwa seks telefonie.
Rozumiem.
Oj, co za życie, co za życie.
Gdzie ja się dozwoniłem?
No jak to się pan dozwonił?
Ale ja myślę, że ja z wróżbitą rozmawiam.
No ja mam kilka... No z różnicą, ale ja mam kilka, można powiedzieć, takich profesji, nie?
A, tak, tak. Aha, rozumiem.
Na cztery baty jadę teraz, z panem tutaj, z koleżanką, wie pan.
Czyli ktoś teraz panu lance opierdala, tak?
To jest taka... No wie pan. Z tego żyję.
Rozumiem.